Właśnie wspominałem do księdza proboszcza, że drugi dzień śpiewamy hymn narodowy, gdzie rozpoczynamy kolejną uroczystość. Dzisiaj rozpoczęcie roku akademickiego. Bardzo się cieszymy, że jest Państwa tu na zajęciach tyle osób. Akademicki za otwarty. Dziękuję bardzo.
Ślubuję uroczyście, że będę wytrwale dążyć do zdobywania wiedzy i rozwoju własnej osobowości, być aktywnym słuchaczem i godnie reprezentować środowisko seniorskie, odnosić się z szacunkiem do władz i pracowników Politechniki Bydgoskiej imienia Jana i Jędrzeja Śniadeckich oraz dbać o godność i honor słuchacza Politechniki Bydgoskiej Trzeciego Wieku. Wszyscy razem. Ślubujemy!
Czy ktoś z zaproszonych gości chciałby zabrać głos?
Jeszcze wiemy, tak ogólnie o Vincencie van Goghu. O. Ucho sobie obciął. O, moje ulubione. Co jeszcze? Słoneczniki namalował.